Jeśli szukasz najlepszych brokerów z darmowym kontem demo, trafiłeś we właściwe miejsce. W tym filmie przeprowadzę Cię przez wybór zaufanych platform, które pozwalają na ćwiczenie handlu za pomocą wirtualnych środków przed zainwestowaniem prawdziwych pieniędzy. Jeśli chcesz wypróbować handel na darmowym koncie demo, wszystkie linki znajdziesz wygodnie umieszczone w opisie. Zaczynajmy! X T B jest jednym z największych brokerów w Europie, założonym w dwa tysiące drugim roku i notowanym na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Jest regulowany przez czołowe instytucje, takie jak F C A i C I S E C, co zapewnia bezpieczne środowisko handlowe. Jedną z największych zalet dla początkujących jest nieograniczone, bezpłatne konto demo, na którym można testować strategie z wirtualnymi środkami i zapoznać się z platformą. X T B Xstation jest prosty w obsłudze, ale jednocześnie wyposażony w zaawansowane narzędzia, takie jak wykresy w czasie rzeczywistym i wskaźniki techniczne. Traderzy mają dostęp do rynku Forex, indeksów, akcji, E T F-ów i surowców. Ponadto X T B oferuje szeroki zakres materiałów edukacyjnych, od webinariów po codzienne analizy rynkowe. Zarejestruj się poprzez link w opisie, aby rozpocząć korzystanie z darmowego demo X T B i uzyskać dostęp do ich pakietu edukacyjnego. eToro to kolejny doskonały wybór, szeroko znany ze swoich funkcji handlu społecznościowego. Założona w dwa tysiące siódmym roku i regulowana przez F C A oraz C I S E C, eToro oferuje wirtualne konto demo stu tysięcy U S D środków treningowych, dając możliwość testowania transakcji bez ryzyka. Platforma jest intuicyjna i dostępna zarówno na stronie internetowej, jak i na urządzeniach mobilnych, zapewniając dostęp do akcji, E T F-ów, Forexu, surowców i kryptowalut. Dla początkujących szczególnie pomocne jest kopiowanie najlepszych traderów, a także możliwość ćwiczenia kopiowania transakcji w trybie demo przed użyciem prawdziwych pieniędzy. Wraz z tym eToro oferuje darmowe zasoby edukacyjne i przewodniki, które wspierają nowych traderów. Utwórz swoje konto poprzez link w opisie i wypróbuj tryb demo eToro, aby bezpiecznie poznać platformę. X M jest regulowanym brokerem działającym od dwa tysiące dziewiątego roku, posiadającym licencję od C I S E C i A S I C. Jest popularny na całym świecie, szczególnie ze względu na przyjazne podejście dla początkujących. X M oferuje konto demo sto tysięcy U S D wirtualnych środków, dostępne na platformach M T cztery i M T pięć. Pozwala to nowym traderom na naukę bez ryzyka, testując warunki handlowe identyczne z kontami rzeczywistymi.
Gdy będziesz gotowy, możesz rozpocząć handel na żywo, wpłacając minimalnie pięć U S D. Oprócz konta demo, X M zapewnia codzienną analizę rynku, webinaria oraz pełną bibliotekę tutoriali, które pomagają początkującym rozwijać swoje umiejętności. Zarejestruj się, korzystając z linku w opisie, aby otworzyć konto demo X M i rozpocząć naukę z pełnym pakietem edukacyjnym. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci znaleźć odpowiedniego brokera do ćwiczeń na koncie demo przed rozpoczęciem handlu na żywo. Jeśli tak, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej treści takich jak ta. Dziękujemy za oglądanie.